Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Wojtek, Hodowca Zwierząt. W tym odcinku wyniki konkursu. Na początku Wam powiem, jaka była poprawna odpowiedź. Poprawną odpowiedzią była Pucusia. No i przejdźmy do losowania. Szybko coś wylosujemy. Tak. Hodowca Bartek, gołębie i króliki. Od razu polecam ten kanał. Bardzo polecam ten kanał. Dawajcie suby, lajki, miłe komentarze, oczywiście łapki, no to w górę mu dawajcie. Bardzo fajny kanał, bardzo fajnie nagrywa i ogólnie spoko chłopak. Polecam serdecznie, pozdrawiam, polecam ten kanał. I do kolejną osobę losujemy. Losujemy, kogo by tu wylosować, zobaczymy. I dobra. Hubert pracuje. Jak się wyostrzy. Serdecznie pozdrawiam ten kanał. Dawajcie mu suby, lajki, oczywiście w górę, miłe komentarze i polecam ten kanał. Bardzo fajne filmy ogólnie. Trzymaj się. No i teraz chyba kolejną osobę losujemy. Dobra. Nie będzie ta karteczka. Norbert Hodowca. Serdecznie pozdrawiam ten kanał, polecam. Wpadajcie, miłe komentarze piszcie, lajki, suby dawajcie, no i polecam, pozdrawiam. No i wbijajcie do niego. I w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytanie, piszcie w komentarzach. Dawajcie <laughs> oczywiście suby, lajki. Nie wiem, co się stało, że wtedy spadło dużo tych subskrypcji, bo było 100 ileś tam dużo. No i było 88, tak więc trochę byłem zawiedziony. Teraz sporo osób zasubskrybowało, bo już są 104 subskrypcje. Dzięki, do następnego, cześć.